Jak wcześniej słyszeliście, co jest ważne, jeśli chodzi o zmiana pozycji na motocyklu, to teraz Daniel pokaże na przykładzie naszego YCF-a, o co chodzi z zrzucaniem pośladka z siedzenia. Pokaż, Daniel.
Teraz tak, ty jak jedziesz do zakrętu, to wychodzisz samą górą, a pośladek robi o taki ruch właśnie jak teraz pokazałem, czyli praktycznie żaden, nie?
Żaden, nie?
No i zabierasz sobie prześwit, motocykl skręca dużo mniej efektywnie, a chodzi nam o zdecydowany ruch, żeby jeden pośladek zahaczał tylko o siedzenie, drugi jest totalnie w powietrzu i wychodzimy wtedy górą ciała do zakrętu w ten sposób, nie? Mamy dużo większy prześwit, dużo efektywniej, niby mały detal, ale cholernie ważny.
Okej, powiedz mi właśnie, bo na motocyklach szosowych jeżdżą przeważnie nogi ściśnięte i w momencie, kiedy odpalimy poza miastem, jest szybko, no to żeby właśnie dohamować, żeby lepiej skręcić, to właśnie tą pozycję troszeczkę zrzucić, trochę się pochylić, no i ten zakręt powinien być płynnie wykonany, nie?
Zdecydowanie, zdecydowanie w tym kierunku.
Czyli pamiętajcie, pośladki nie tylko ważne są u kobiet, ale też u nas na motocyklu.
No.